Co tak naprawdę myśli Konfederacja? W drugim sezonie zaprezentuję prawdziwe poglądy konfederatów, które nie mają nic wspólnego z wolnością, za to wiele wspólnego z PiS-em. To poglądy, które chcieliby ukryć przed wyborcami, ale nic z tego. Konfederacja zaklina, że nie zrobi koalicji z PiS-em po wyborach. Z kolei Mentzen mówi, że nie wyobraża sobie rozmów z kimkolwiek bez stanowiska ministra finansów. Coś czuję, że tym razem Mentzen mówi prawdę. Im chodzi tylko i wyłącznie o stanowiska. Koalicja Konfederacji z PiS-em, gdy ten znów dojdzie do władzy, stanie się faktem. Nie mam co do tego złudzeń. Konfederacja, jak sama nazwa wskazuje, to zbiór kilku ugrupowań. Większość przyszłych posłów będzie bardzo chciała wejść z PiS-em do rządu. Nie ma co się oszukiwać. Po drugie, w samej Konfederacji jest cała ukryta frakcja potajemnie współpracujących z PiS-em. Czy to poseł Tyszka, czy Przemysław Wipler, czy do jeszcze niedawna poseł Winnicki. Oni od dawna są dogadani z PiS-em. Po trzecie, nawet jeśli Konfederacja nie wejdzie do rządu z PiS-em, to i tak będzie nadal rządził PiS, bo Andrzej Duda powierzy mu misję tworzenia rządu. W konsekwencji nic się nie zmieni. Nadal będzie rządził PiS. Jeśli nie chcecie mieć podwójnego kaca po wyborach, jednego po piwie Mentzena, a drugiego po koalicji z PiS-em, to po prostu nie głosujcie na Konfederację.